Witajcie, witajcie. W ostatnim czasie, jak kompletowałem poszczególne elementy stacji dla tej zbudowanej ze środków publicznych poprzez zrzutka.pl, to zakupiłem również po jednej sztuce dla siebie, żeby też sobie zbudować tą konstrukcję numer 9. Jest ona tam opisana na forum. I chciałem nagrać taki kilkuminutowy, ale pewnie się nie uda, z 10-minutowy materiał, żeby może kogoś zainspirować, pokazać, że nie ma dużo tutaj tych elementów i jeżeli ktoś ma tylko trochę czasu, to jak najbardziej kompletować i budować i stawiać na dach. Ta konstrukcja dziewiąta różni się od poprzednich tym, że panel jest na płasko, bo w okresie zimowym ma to taką zaletę, że słońce jest nisko nad horyzontem i więcej energii nam tutaj będzie docierało. Jest w tym momencie konstrukcja prostsza w budowie, nie trzeba zgarniać śniegu. No i tyle. Całość jest w tym momencie taka płaska, gabarytowo lepiej to wygląda. Ale od początku. Obudowa z Castoramy za 30-40 zł. Tak to się tutaj zestawia. Nie wiem, jak ona sobie poradzi w okresie zimowym, czy będzie pękać, bo jeszcze nie było takiej sytuacji. W środku jest taka rurka 35 mm. 35 mm. I ta rurka jest jakby trzonem całej budowy. Tutaj mam takie mocowanie, może one nie jest najszczęśliwszym rozwiązaniem, ale nie miałem lepszego pomysłu. Te trytki mi pewnie puszczą, ale gdyby coś takiego się wydarzyło, to tutaj od dołu mam ten zacisk, który powstrzyma przed opadaniem obudowy, bo naciągnęłoby to wszystkie te przewody antenowe, podziałyby się pewnie uszkodzenia wszelakie, więc przynajmniej jest takie zabezpieczenie. Od dołu trzeba zrobić wyrwę w tej obudowie, bo tam jest taka kostka duża, ona jest na tym panelu. To mniej więcej wygląda tak, tu jest taka kostka. No i ona się musi zmieścić, tak, bo ona tutaj wychodzi do środka. I z tej kostki musimy wyprowadzić 5 V. Ale uwaga, w tych panelach nie zawsze kostka ta ładująca tutaj wygląda tak samo. I w niektórych układach brakuje tych kądziołków tutaj elektrolitycznych. Gdyby ich brakowało, to trzeba po prostu iść do elektronicznego i je uzupełnić. Tu jest akurat 100 mikrofaradów, 35 V. Można w obydwu miejscach takie zalutować. Pamiętamy o biegunowości, żeby nic się tutaj złego nie podziało. Jak już mamy wyprowadzony ten kabelek z tej kostki, idzie on sobie do raka. To jest mój ulubiony układ, wy go też lubicie ze względu na energooszczędność, a ja go lubię ze względu na to, że mogę sobie wyprowadzić antenę bluetoothową, która jest wykorzystywana do takiej dodatkowej funkcji w tym układzie. Mianowicie ja, nie wchodząc na dach, ani nawet do budynku, jestem w stanie z poziomu chodnika aktualizować sobie firmware poprzez tą antenę bluetoothową kierunkową. Uzyskuję daleki zasięg. Jest on tym stabilniejszy, że jest tutaj wykorzystywany filterek. On kosztuje jakieś 20-30 zł. I jeden, i drugi. Polecam nie żałować na te filterki. W porównaniu z innymi filterkami to i tak są żadne pieniądze. Co tutaj mamy dalej? Tutaj są w takiej poduszce celem ocieplenia w zimne noce w okresie zimowym. Są tutaj dwa ogniwa litowo-jonowe 18650 połączone równolegle. No i to jest ten drugi kabelek, który idzie do raka, do tego większego gniazda. No i tu już odbywa się ładowanie. Tutaj tym dostarczamy 5 V, a tutaj ładujemy te ogniwa. Od góry zastosowałem uszczelnienie uszczelniaczem dekarskim, bitumicznym. Tutaj akurat z takiej firmy. Żeby on się tak ładnie rozlał, tak jak tutaj to widzimy, no to podgrzewam palnikiem trochę rurkę i on w tym momencie się ładnie rozpływa. U góry też, jak jest antena już do LoRy, to ten sam uszczelniacz mam tutaj zastosowany. No wcześniej jeszcze tutaj dawałem różne silikony i takie rozwiązania, żeby ta antena była w miarę stabilna.
O czym jeszcze miałem tutaj powiedzieć, a nie powiedziałem? No dobra, w momencie jak już będziecie widzieli, że konstrukcja dobrze zdaje egzamin i nie będziecie jej demontować, to warto wysmarować te wszystkie śruby od odskoczni. Bo tutaj jest taka odskocznia, nie? Jakoś się to musi trzymać na tym maszcie. Sobie to tutaj mocujemy do tej rurki z jednej strony, a z drugiej strony idzie do masztu. No i te śruby warto zakonserwować takim smarem fajnym, żeby nie było problemu przy demontażu, przy zmianie lokalizacji. Wracając do uszczelniania, to tutaj jeszcze jadę kropelką. Po bokach tak samo, ale nie próbuję hermetyzować tej obudowy. Ona nie jest szczelna. Od góry ją tylko uszczelniam, a od dołu pozostawiam wentylację. Tutaj jakaś dziurka porobiona, tu porobiona dziurka. Tutaj też jest to na dole nieuszczelnione, bo takie już udało się wyciągnąć wnioski, że przy zachowaniu mikrocyrkulacji nie odbywa się żadne skraplanie wody, nie ma z tym żadnych problemów. No to tyle. No. Zachęcam do budowy własnych stacji. Wszystkiego dobrego. Hej.